Cześć widzowie, z tej strony kanał ViV0. Dzisiaj jestem ja, czyli Kanonik jeden dwa trzy.
Z D S R.
Ze mną jest ViV0 Heroek.
Cześć.
Ze mną jest również ViV0 Lustwa.
Siema.
I jest Vivo Luskar.
Z D S R.
Jest ViV0 Luskar.
Usta.
Dzisiaj lecimy, dzisiaj lecimy na miejscówkę, mia- którą można nazwać mianem Z S R R.
Siema.
Je!
No nie, dlaczego ja od razu wyskoczyłem?
Wre, wre, wreszcie mnie do domu zabierzecie!
Biorę maskę.
To nie tak, że przypadkowo ja, ja przypadkowo wyskoczyłem i dlatego tutaj przelecieliśmy!
Biorę maskę, biorę maskę.
Gdzie są całe lobby?
Biorę maskę!
Ja już powiedziałem.
Nie powiedziałeś!
Nie wcale, mam na nagraniu.
Powiedział. Ej, czyli, czyli my chłopie, czyli my chłopie gramy niepospolitym, tak?
Tak, tak.
No chyba nie.
Gdzie ja chłopie znajduję na początku gry chłopie rzadkie wszystko.
Umrzesz, umrzesz, umarł.
Mam klingę, koledzy, i będę e, Demon Slayerem zasranym.
Nie no.
Nie możesz, bo to jest, bo to jest
Ale to jest epickie.
To jest...
epickie.
Ej! Pomocy!
Gdzieś to mam.
Nie możesz!
Wiem!
Mati! O, no to Sigma.
Hero?
Co?
O, no to Sigma.
Gdzieś to
Nie no, obydwoje.
Jezu.
Ja mam zero, nie mam żadnej broni. Jestem, ja biorę za żonę twoją matkę i maskę oni.
Dobra, pompa! To jest niemożliwe.
Dajcie mi coś.
Nie wiem, blokuję się w jakiejś łódce.
Nie, nie mam w ogóle tego. Siema, Eniu.
Hmm.
Dzień doberek. Przy tym pas ktoś miał pompę, hop.
Hmm.
Błogosławieństwem hop jest.
Am. Hmm.
Czemu oni już zdążyli tu F N C S odegrać?
Dobra.
Bo chcieli...
Nie wiem, co tu się odwala.
E,
Nie wiem, po co ja sprawałem, ale tutaj na pewno...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ale crunchy, pat...
Ja jestem tu.
O, moją kartę, nie, nie moją. Nie, moją!
Ja miałem korona, nie da się. Widzowie, ten... A, łapka w górę i subskrypcja. W ogóle zapomniałem.
Film będzie taki drewniany.
A mas, a mas, a maski możemy ten.
Tak, maskę oni możemy, bo ona nie bije nic.
Mhm. Ale pustki.
Pustki tak.
E, nie, ognia.
Og nie, ognia nie możemy. Ogień, nu, nu, nu.
Więc widzowie, mamy surowe zasady i fajny gameplay.
Ej, co znaczy e, syp...
Dobra.
Y, sypyry?
Spierdalaj.
Super. No i
<laughs> Jeden blur skibidi?
Pan, ty pamiętaj, że ty nagrywasz.
No tak, ale bluluję. Blur, ja robię blur glamour. Od góry, od góry ci biorę!
Hero nie umie.
On robi bierz mnie w roz... Tumanie. Czy...
Widzicie, widzicie, że Hero, Hero tak nie umie grać.
To też Bayer Bro. Ale na A to słowo na A też będziesz musiał zapisać.
Tu.
No i to też.
O, też mnie rozmanie. A tak się zapyta. Dobra, ja mam sztuczną inteligencję wgraną, bo ja mam Clipchampa Pro.
Tam.
Ja budowałem sztuczną inteligencję do Blura S.
Nie, pewnie ty to tak wyblurujesz, że wszystko będzie słychać. Tak jak na Hero ostatnio. Bo tylko kłak i to w drzewie jeszcze miejsce.
Dokładnie.
Co? Walcie się. Niektórych miałem dobrze.
No w niektórych miałeś dobrze, ale w niektórych miałeś...
Mhm.
No tak, tylko że ja samemu to bluruję.
A ja mam sztuczną inteligencję.
Tym pierwszym miałem źle. Tym pierwszym miałem źle.
Babka i jej aim.
Mm!
Po pierwsze, to ja wszystkich wam zabijam.
Rezuję, re...
K, K, K R.
Nie wiem, chłopie.
Co znaczy skrót? <laughs> S P. Nie, nie S P R.
Dalej.
Nie, inaczej. R.
No.
Dobra.
<laughs> Um,
Nie, nie, na tym filmie.
co znaczy J B? A nie, to, to, a nie, to jest akurat ważne.
Jaglan. Joj, cztenkaj.
Ale serio.
Wiecie, że właśnie wam to sklaczowałem?
Ale serio się pytam, poczekaj, Kanon, serio się pytam. Bo to jest ważne.
A wiesz, że obok masz furgonetkę?
Wiem.
Ale, ej, Kanon, ale serio, co znaczy e, J B skrót?
Dlatego tutaj przyszłem, tylko nie wiedziałem, gdzie ona jest.
Ale serio, słuchaj, bo to jest
Jeee.
Dzień dobry!
ważne.
Już mamy sto tysięcy.
Jebany.
Nie.
Pod
Stewarda.
No i, wie, i wiesz co? I, czy, i, i już wiesz, co znaczy J B skrót, więc to znaczy G J B.
Gówno.
Idźcie tam.
Nie co? Nie.
Ja.
Jezu! Ja wam tu klaczuję, a wy się bawicie.
Ja gra.
Ja.
Ropopo, ro.
Co? A chodzi ci o koktajl.
Tak, o koktajl mleczny.
Nie, dobra.
Mm, a jest taki w ogóle coś?
Kanon, to ty mówisz nam, żebyśmy my się nie wykupiali po ty teraz.
Nurel.
Dobra, sorry.
Ej, macie proszę medicję? Ma, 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 mama.
Nie, chłopie, ja zrobiłem wszystko, żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy to przeżyli. I zrobiłem. I was odrodziłem.
Nie. Nie zrobiłeś.
Dziękuję ci, bo... Dzięki.
No nie wcale.
Dzięki temu, że nas odrodziłeś, teraz dyszymy.
Mm.
Teraz idziemy znowu się wywalić.
<laughs> Dokładnie.
Jakieś, po czym ja, której łowię, bo tylko to mam i, i łowię co chwilę jakieś ryby rosoły.
<laughs> Jakie ryby rosoły. Co to jest?
To
Ale to mi się przyda akurat, dawaj to.
ryba, ryba słona.
Ryba osłona.
Słona ryba.
Na rybek. <laughs> Na rybek, no tak się nazywa.
Ale wiesz, jak, wiesz na co potocznie się mówi na, na rybek?
<laughs> Nie! Tak nie będzie!
Kanon. Kanon.
Stop! Stop
Stop!
Przypomnę ci.
przemocy!
Stop przemocy w naszym kraju.
Bo my jesteśmy tacy biedni. Ma...
Nie przez chwilę
O, masz szczęście.
Ile ty masz ryb? To ty ry...
Rezują się tu.
Co jest?
Ja broni nie mam, więc wam nie pomogę.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie za nie, tam.
Ja broni nie mam.
Dobra, to ci dam coś. Dam ci karabin.
Ja mam tylko wędkę. I pistolet.
To jest jakaś nisza! Nie da się! To jest Hania chyba w dupę.
A nie, nie jest taka dobra.
Nie wiem, ta, ta jest jakaś...
Anonimowy dziewięć dwa trzy.
<clears throat> Widać, że jakiś sposób.
Umieram.
Fajnie by było, jakby to drzewo się kiedyś rozwaliło. Uważaj!
Oni są dobrzy.
No, on jest lepszy ode mnie.
Jestem się. Full box mi zrobił.
Tak, chyba chodzi na dół! Tu jest. On rozumie grę! No nie, spamię mu do tego boksa.
O ty!
Oni dobrzy są, panowie.
Wow! Mati, chodź tu, ci pomogę.
Umieram. Umieram.
Gdzie on jest?
Mogliśmy ich nie podjeżdżać.
Matko bosko. Na rybek.
Ale jest tutaj dwóch?
Uważaj, tak, trzech nawet chyba.
On teraz nie odpuszczą, my im przeszkodziliśmy w ryzowaniu.
Nie wiem, no.
Ale jak on robi tyle, chłopie, ty.
Ja chyba wiem, co ja zrobię. Ja zrobię akcję ewakuację. Przepraszam was, koledzy, ale ja muszę.
A! Ej, kolejni tu są!
Ej, bronię, bronię, bronię!
Ja już ma maców nie mam. Daj macy! Daj macy!
Y, czterdzieści.
Inaczej nie przeżyję. Do widzenia.
No Mati!
No dałem ci macy.
No nie, super! Przez siebie, chłopie, zblokowało mi się i nie mogę przez siebie ten, się tepnąć. No nie wiem, my teraz przegramy to.
Ja musiałem ucieknąć, bo ja bym zdechł.
No ja zdechłem, bo mnie jakaś golfiara!
Nie. Nie umrzemy. Uspokój się.
Spokojnie, widzowie, to się jeszcze odratuje się.
Tak, ja, ja na przykład jestem...
Nie chce mi się. No mnie już nie wiecie, bo te szmacy teraz będą się ryzować, jak jakiś...
Oni tu polecą, jak się zrozumiałem.
Trzeba być spokojnym.
Oni tu polecą.
I'm the best. No, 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 no.
Portal, portal, portal! Nawalili was chyba.
Gdzie mam iść?
Nie wiem, gdziekolwiek. Żebyście przeżyli tylko. Nie po to was rezowałem.
Typy.
Tam jest strefa, czy tam jest nie? Tam nie ma strefy, tam ma...
Ej, zielone to jest moje.
Tam możemy lecieć, tam możemy lecieć, tam gdzie zaznaczyłem.
M.
Bo tam jeszcze nie ma...
Poczekaj.
Weźcie się nie bawcie, nie po to was zrezowałem.
Nie wiem.
No właśnie.
Ale chłopie, ja się leczę. Jeszcze raz. Poczekaj. Hero, jeszcze.
Ale to jest
O
Daj coś.
portal.
nie.
Daj coś.
Hero. Weź idź do kaplicy.
Gangala! Jak to jest dobrze, żeśmy tu polecieli.
No ja tu poleciałem. Ja pomyślałem.
I need a ganga lam. Ty hero, bo pociąg jest zlutowany.
No tylko, że jak do niego wejdziecie, to umrzecie. Taka prawda.
Ja robię akcję życia.
Dawaj. Ja zrobiłem i to już nie jedną.
Nie no, dopiero sobie biega obok mincy.
O, też tak mam.
Robię koledzy.
Apteczka!
Galam.
No to dedałam, panowie.
Wiem, ja, obe, ja, ja chcę właśnie to obejść.
Ten tyle. I need a ganga lam. Ten ja w strefie.
Czemu ty w strefie jesteś?
I need a ganga lam.
Czemu, czemu, czemu potrzebujesz gangalabu?
Szymon, Szymon idzie.
Widzowie, jest dobrze.
Już! Ze dwóch.
Wy nie wiecie chyba, co się dzieje. Wy widzicie, ja mam H P, jak bardzo jestem w strefie? sześćset metrów, to nie tak dużo, prawda?
Gdzie ty jesteś? Co ty, a czy ty pociągiem?
Tak.
Nie będziemy chwilę słuchać.
Anita, uuu. Kochana.
Kocham kanona.
Panowie, ja przypomnę, że my mamy nagrywanie.
Tak wiem. A to się wyklepie w montażu. Chłopie, ja mogłem nie robić tej misji ratunkowej. Widzowie, nie musiałem robić tej misji ratunkowej, ale jestem debilem. I mam już late game'a, kolego, więc ty musisz... No. Tarper, halo.
Ale ja nie, ja nie żyję.
No i? Ale jesteś tarperem. To wyznaczaj.
A mnie nie ma.
Musisz powiedzieć Oskarowi, gdzie on ma iść i tyle.
Po, poczekaj. Oski, idź do strefy trochę bliżej.
Hero?
Trochę bliżej strefy!
Ej, hero, hero, mikrofon is dead.
Chłopie, ja nienawidzę tej gry. Idź po apteczkę! Apteczkę idź! Apteczkę idź! No i dobra, dedasz.
Oski, Oski, na strefę to wygrasz.
Uciekaj, uciekaj! Chłopie, masz tyły.
Przecież on to na strefę może wygrać.
Nie. No i dobra. Mówiłem, że ma, że ma...
I need a gangalam, I need a gang...
Po dziesięć!
Nie, po, po pięć.
Masz deada.
Nie no, ty masz tylko dwie apteczki, jest to pięć. Do strefy idź, do strefy idź. Nie, użyj apteczki, użyj apteczki, użyj apteczki.
I need a gangalam.
Do, do strefy. Jesteś! Jesteś w strefie! Dobra, top dwa, top dwa, brawo dla Oskara.
Brawo, brawo, Oskar! Szacun.
Jestem.
Subskrybuj po więcej kontentu.